Witam Was w pierwszej rundzie Cube Drafta, z tej strony soltys, Gamesmasters, Psychatog. Chcemy oczywiście zaczynać naszym deckiem pięknym. No i to jest oczywiście Keep. Absolut nie jest to Keep. Zaczniemy oczywiście od... Myślę, że możemy spokojnie od Swampa. Później Underground Sea. Generalnie staram się dokładać możliwie najwięcej swampów, prawda? Z tego względu, że po prostu że mam w deku tego Obliteratora, więc fajnie byłoby go ewentualnie dobrać i wcześniej możliwie zagrać, aczkolwiek to jest sporo tych islandów niestety na ręce. A jest Forbidden Alchemy, to jest kolejny fajny draw dla nas. Kolejny fajny draw dla nas. Sylvan Library. No, okej, będzie sobie dobierał karty ewentualnie za życie, prawda? No, to nie jest oczywiście, znaczy, to nie jest ok, ale nie poradzimy na to za wiele. No zagramy sobie tego Nighthawka. No, ten Forbidden Alchemy oczywiście jest fajną kartą, ale nie wydaje mi się, że jeszcze jej potrzebuję. Zobaczymy po prostu, co oponent zaprezentuje. Czy ma jakiś... Czy zagra jakiegoś stwora, czy zagra... No dobra, te dwie karty ekstra. Muszę to jeszcze raz przeczytać, bo tej karty nie widziałem dawno. Dobierasz dwie dodatkowe karty. Okej, dobrze, teraz już znamy jego plan przynajmniej, prawda? Jego planem jest po prostu Birthing podowanie nas. No oczywiście nie jestem w stanie zagrać tego skin rendera, żeby sobie nie zabić mojego wampira, więc tego nie zrobię. Po prostu zaatakuję i oddam turę. Oczywiście on, widząc te kolory, może się bardzo mocno bać kontry, prawda? Więc może na przykład zagrać nieoptymalnie, zagrać stwora gorszego, prawda? Którego, znaczy nieoptymalnie to może złe słowo, bo i tak ja mam skin rendera, ale wiecie, o co chodzi. Jest w stanie, z drugiej strony jest w stanie się oczywiście zakręcić z miejsca, tak? Na przykład zagrać stwora za 2 mana, odpalić Birthing Poda, poszukać na przykład, nie wiem, Kitchen Finksów, prawda? Coś w tym stylu. Więc no, może być tym różnie.
A poszukał sobie czegoś z Zenitem, ok. Za x równe 3. To będą pewnie Kitchen Finksy albo coś w tym stylu. Wood Elves. Ok. No nie ok, prawda? Ale no cóż. No, poszukamy sobie czegoś z alchemii. Ok, 4 landy, 3 landy i Dark Ritual. Bierzemy sobie, myślę, po prostu Swampa. Dobrze to przewinąłem, bo byłoby naprawdę słabo. W sumie wciąż nie jest dobrze. Jest naprawdę średnio. Phyrexian Metamorph. No to jest ciekawa opcja. Ja się zastanawiam, co ja mogę znaleźć takiego fajnego za 4 mana. Mogę znaleźć sobie Obliteratora. O, to jest dobra opcja. Mam nadzieję, że nie ma niczego z Reachem za 4. Znaczy, nawet jeśli ma, to oczywiście mam. Zagramy sobie po prostu tego typa. Skopiujemy Birthing Poda. I odpalimy sobie. Poszukamy sobie tego Obliteratora chyba po prostu. Ewentualnie możemy zrobić coś jeszcze lepszego i poszukać sobie Sowera. Zabrać mu jego elfy. Się boję, że ma jakiś removal. No gra czerwonym kolorem, prawda?
Gra czerwonym kolorem, to jest trochę, może być trochę bolesne. Jeżeli nie ma remowalu, to jest lepsze zagranie, prawda? Jeżeli ma removal, no to lepiej mu zabrać, znaczy lepiej zagrać wtedy Obliteratora, prawda? Szczególnie, że w tych kolorach on nie za bardzo jest w stanie sobie z nim poradzić inaczej niż strzelając w niego jakimś tam spaleniem, tak? Więc to jest chyba ciut lepszy plan. Z Obliteratora jestem w stanie wyszukać coś? Chyba nie. Za 5 mana nie mam nic, niestety. To jest też problem. Ale myślę, że to jest najlepszy generalnie ruch, zakładając, że może mieć removal na Sowera, prawda? Okej, no ma oczywiście ma 7 kart, prawda? 6 kart. Tam, no chyba jeszcze jedną kartę musi odłożyć na górę, ale generalnie oczywiście się kręci tym Sylvan Library. No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie ma nic takiego w tych kolorach, co jest w stanie mi tego Obliteratora zbyt łatwo zabić. Bo jeżeli jest, to będzie problem, bo ja niestety nie mam, tak jak powiedziałem, nie jestem w stanie znaleźć nic fajnego za 5 mana, bo nie mam żadnego stwora za 5 mana. Chyba że mam Teferiego. Nie jestem pewien, czy Teferim gram. Chyba Teferiego mogę mieć, tak. Mhm. Musiałbym to sprawdzić, bo nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Okej. Oddał turkę, okej. Boję się <laughs> za tą manę, ale wydaje mi się, że muszę... Znaczy na pewno dokładam land, na pewno atakuję obliteratorem. Mhm. I na pewno zagrywam skin rendera w Kobrę. To jest pytanie, czy chcę zagrać na przykład jeszcze... Czy wydaje mi się, że nie muszę nic poświęcać, tylko myślę, czy grać tego <clears throat> Edykta w tego elfa.
Czy nie? Bo oczywiście on jest w stanie go poświęcić, prawda? To działa jak sorcery, prawda? Myślę, że to zagram jednak tego edykta. No bo też w sumie cokolwiek znajdzie z tego typa, jestem w stanie poświęcić tym edyktem. A jeżeli ma jakiegoś świniaka, to wolę go skontrować. Dobrze, zostawimy jednak za kontrą, zostaniemy. Zostaniemy za kontrą po namyśle. Wiecie, no w tym formacie jest tyle możliwości, jest tyle opcji, żeby tam coś się stało złego, że tak naprawdę ja często po prostu zakładam, że no dobra, cokolwiek, gram po prostu tak, jak mi się wydaje. Jakby nie, ciężko jest wszystkie możliwości, co może zrobić oponent, przeliczyć, mając gościa, który w tym momencie ma dowolny kolor mana, prawda, gra w formacie, w którym jest 1000 kart, które mogą mi zrobić pewnie blowouta, a więc generalnie jakby staram się grać po prostu tak, no, coś tam oczywiście wokół czegoś tam próbuję czasami grać, ale generalnie to nie jest jakby dużo many, tak? No dobrze, jeszcze stapował jeszcze tyle many, że stapował tyle many, że nie ma na nie ma trzeciej many, prawda? Już nie ma więcej many, więc ten Hornet Queen zginie i on zginie prawdopodobnie wraz z nim. Tak jest. Także ten Obliterator był jednak dobrym planem. Chociaż jak widzieliście, w ogóle nie miał remowalu, więc tak naprawdę to chyba nie zmieniło wiele. Hornet Queen. Myślę, że mogę tym delugiem grać. Spokojnie. Natomiast Damnation niekoniecznie, myślę. No, jesteśmy w stanie jeszcze coś tutaj chyba spokojnie okroić. Looter Core na draw. Taki sobie jest chyba. Mogę go chyba okroić. A mam tego Teferiego, okej. Nie byłem pewny, że go mam jakoś go że tak powiem. Wtedy byłem w stanie zabrać mu elfa. Z elfa poszukać obliteratora, z obliteratora poszukać coś tam jeszcze ewentualnie, no ale wiadomo, że generalnie obliterator jest gościem, z którego nie chcesz coś jeszcze szukać, tylko chcesz nim zabić, prawda? Więc to jest jakby średni plan. Zastanawiam się nad tą inkwizycją, czy nie jest dobra na jego deck. No jest taka chyba średnia. Może mieć sporo ciężkich kart. No chyba tyle, tak mi się wydaje, nie wiem. Ten Edykt jest fajny na jego deck w miarę. To mi się wydaje też. Bo ma tych... Chociaż w sumie ten Edykt, tego Hornet Queena. Może lepsze jest po prostu Damnation.
Chyba jest lepsze. No bo z tym Hornet Queenem nie wygram Edyktem, <laughs> prawda? No, jakbym to zagrał, to Edykt jest martwą kartą zupełnie. Więc chyba tak będzie lepiej. No dobra, zrobimy tak. Znowu oczywiście jest masa przeliczeń, które mogą do niczego nie doprowadzić. On zaczyna, ja mam rękę, no jak widzicie, średnią, ale myślę, że do zatrzymania. On chyba takiej presji niewielkiej nie robi na mnie, więc to nie jest agro. Na agro ta ręka oczywiście jest fatalna. Więc gramy sobie tak. Suspendujemy sobie wizję i oddamy turkę. Ten Murderous Cat oczywiście jest fajnie, że tam gdzieś mam, tak? Natomiast Library? Nie. Wall of Blossoms, jasne. No widać, że gość generalnie gra pod tego Birthing Poda, prawda? O proszę. Pan Hasiok. Zauważcie, że mam już manę na Obliteratora. Także wszyscy krytycy tej decyzji mogą teraz po prostu spuścić głowę pod stół. Bo jednak wszystko jest jak trzeba. Ok, Birthing Pod się już pojawia. Wspaniale. No to w takim razie pan Hasiok. Co tam mamy? Nic. Okej, <laughs> może być i nic. Jak ja mam tutaj ulta w ogóle? Aha, okej. To pozbywam go całego świata. No to nawet nie jest jakiś dobry ult. Chyba lepiej po prostu stwory kraść. Mhm. Zaczyna się. Aha, elfy, okej. Czy fajnie jest to, że cokolwiek on nie znajdzie, to ja jestem w stanie zabić tym Murderous Catem. Natomiast jak dostanie tą Hornet Queen, to na razie nie mam odpowiedzi na to Hornet Queen. Koniec tury, tak? Okej. Dla mnie bomba. Zagramy sobie wyspę, żeby mieć na to i na to. Przewiniemy mu 3 karty.
I znaleźliśmy <laughs> Hornet Queena. <laughs> Okej. Teraz musi już zaatakować na naszego Asioka. Nie oddamy turę, prawda? No dobrze, że tego Hornet Queena zwinąłem tym Asiokiem, bo <laughs> byłoby naprawdę różnie, gdyby ją sam dostał. <coughs> Także dosyć śmieszne to wyszło. Coś się złego dzieje. Garruk, the Primal Hunter. Czy ja się tym w ogóle martwię specjalnie? Chyba nie. Po prostu chyba to po prostu przyjmę. Po prostu położę tokena, ok. Zastanawiam się, czy chcę, czy nie chcę po prostu zabić tego knypka, żeby od razu mieć Hornet Queena. No w tym momencie, kiedy dobrałem removal kolejny, to jest chyba dobry plan. Tylko że ja po prostu mogę to zrobić za 4 życia. Albo za pozbycie się kart z grobu. Wydaje mi się, że mogę się spokojnie pozbyć kart z grobu, czyli zagrać ten Murderous Cat. Z drugiej strony Murderous Cat zabija wszystko, prawda? Chyba wolę jednak Dismember, czyli zapłacić 4 życia i zabić tego typa. Okej. Bo teraz mam tego Hornet Queena, jeżeli czegoś nie zrobi. A, zrobił coś, Firebolt. Okej. Na to nie poradzimy za wiele. No teraz dobiorę chyba karty z tego, z tych wizji, prawda? Okej. Cast.
Aha, dobrze, to jeszcze się wskazuje, kto dobiera, ok. Dobrze wiedzieć. Myślę, że możemy spokojnie zagrać po prostu Katakumby. Przewinąć mu trzy karty. Nie ma znowu stworów, ok. Zagrać Skinrendera i zostawić sobie manę na Murderous Cata. Czy generalnie w momencie, jak wejdzie ten Stronghold i zacznie się kręcić z tym Wurmcoil Engine'em, to ja nie wiem, czy jest cokolwiek, co on w stanie zrobić tak naprawdę sensownego. Ma dwie karty na ręce. No myślę, że jestem naprawdę w dobrej sytuacji, w bardzo dobrej sytuacji. Nie wiem, co mógłby takiego naprawdę jakiegoś konkretnego ze mną tutaj uczynić, żebym to wtulił. Jakiś naprawdę duży byk, nie wiem, jakiś niezniszczalne coś. <laughs> Firebolt. Asioka, tak? No okej. Teferi jest dobrym, dobrym drawem. Zagramy sobie Islanda w takim wypadku, tylko że chyba lepiej i tak zagrać po prostu. Znaczy na pewno chcę przewinąć. Znowu nie ma stworów, no ciekawa <laughs> rzecz. Co on tam ma? Same landy, regrowth, no okej, cokolwiek, zostawmy to. Chcę zaatakować na pewno w Garruka. Ja muszę to zrobić, żeby go w ogóle. Bo jak on odpali tego. Muszę zaatakować w Garruka, bo jak on odpali tego ulta, to ja z tego na pewno nie wyjdę. Zapomniałem o tym ulcie w ogóle. Muszę zaatakować w Garruka i użyć Murderous Cata. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, dobra, okej. I czarna mana.
To oczywiście wstrzymuje mojego Wurmcoila o turę, ale wydaje mi się, że to jest o wiele bezpieczniejsze. To teraz mam dwa stwory, więc on musi mieć dwóch blokerów, żeby zatrzymać tego, żeby sobie poradzić z obroną tego Garuka. Indrik Stomphowler. Okej. Okej. Zagramy sobie Teleferii. Uuu, jak to dobrze się, że tak powiem, potoczyło. Zabierzemy sobie Sourem jego indyka. Zabijemy Garuka. Mam nadzieję przynajmniej, że go zabijemy. A szansa na to jest wielka, ponieważ on nie jest w stanie używać instantów. I zrobimy sobie chyba Hornet Queena. No, okej, dobra. Czyli koleś się po prostu poddał, co zresztą było dosyć słuszne z jego strony. I czekamy na kolejną rundkę.